Wtorek, szósta rano, słoneczko sobie świeci albo i nie świeci, przecież to jest internet, nigdy nie wiadomo, gdzie kto mieszka. Zapraszam Was na poranną dawkę fonetyki. Jeżeli do tej pory popełnialiście te błędy, nie martwcie się. Jestem przekonany, że po tej lekcji tych błędów popełniać nie będziecie. Okej, zacznijmy od takiej historyjki. Idziecie sobie do sklepu, do znanej marki, która ma na sobie jabłuszko i chcecie się zapytać, jakiej firmy jest ten komputer. I powinniście powiedzieć, że ten komputer jest marki Apple. Nigdy w życiu Apple, Apple, nigdy, nigdy w życiu. Apple, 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 Apple. Następnym razem chcecie się zapytać, jak wysoka jest ta góra. To się spytacie, how high is this mountain? Mountain, mountain, mountain. Nie żadne mountain, nie żadne mountain, mountain. Mountain, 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 mountain. Jesteście sobie w przedszkolu i śpiewacie pioseneczkę. If you're happy and you know it, clap your hands. Nie clap your hands, tylko clap your hands, moi drodzy. Błąd, który bardzo często popełnialiśmy w przedszkolu. If you're happy and you know it, clap your hands. A powinno być clap your hands. Pracujecie sobie na komputerze i nagle zacina wam się ten komputer. To klikacie Control, Alt i Delete. Delete, bardzo często powiadane, to może być samolot. My klikamy delete. Delete, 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 czyli skasuj coś. Delete. Chcecie powiedzieć, że to krzesło jest bardzo, bardzo wygodne. To powiecie, że this chair is very comfortable. Nie comfortable, tylko comfortable. Kochani, pamiętajcie, że jedyne table w języku angielskim to jest table jako stół. Te wszystkie inne słówka, które się skończą na able, to jest comfortable. Comfortable, comfortable, comfortable. Idziecie do pracy, żeby sobie poklikać trochę dokumentów i używacie do tego programu Microsoft Word. Nigdy w życiu Word. Word, kochani, to jest oddział położniczy w języku angielskim. Nie Word, a Word. Word, word, word. Word, czyli słowo. Chcecie powiedzieć, że codziennie chodzicie do pracy. To powiecie I go to work every day. Nie work, tylko work. I go to work every day. Work, work, work. Później chcecie powiedzieć, że nie znacie odpowiedzi na to pytanie. To powiecie I don't know the answer to this question. Nigdy w życiu answer. Answer, kochani, to jest taki sklep z ciuchami. To nie jest wideo sponsorowane. Answer, answer, answer. Answer to this question. No i na koniec, jako że jesteśmy fit and healthy, to idziemy do warzywniaka, żeby sobie kupić vegetable. Vegetable, czyli warzywo. Tak samo jak w wypadku comfortable, tutaj też nie będzie vegetable, tylko będzie vegetable. Vegetable, vegetable, vegetable. Ok, kochani, teraz dzięki magicznej technologii z mojej prawej albo lewej strony pojawią się te słówka w kolejności wypowiedziane przeze mnie tak, jak powinny być powiedziane. Mountain, Apple, clap your hands. Delete, comfortable, word. Answer, vegetable. Dziękuję Wam uprzejmie, bo stworzyłem tego bloga po to, żeby zgromadzić ludzi, którzy są bardzo zainteresowani językiem angielskim i chcieliby sobie przypomnieć taką fajną wiedzę, która pomoże im złamać bariery językowe. Piszcie do mnie w komentarzach do tego filmiku, czy w prywatnych wiadomościach o tym, jakie jeszcze tematy miałbym poruszyć. Bardzo chętnie to wszystko zrobię. Dzięki jeszcze raz, miłego dnia, miłego popołudnia albo miłej nocy. Jesteście super.